Przejdziemy do ostatniego już z referatów, a dotyczył on będzie korpusu czterech wieszczów, który już był wspomniany na samym początku i dziw bierze, że dopiero teraz nabiera tak realnych kształtów. Zapraszam profesora Marka Troszyńskiego.
Korpus Czterech Wieszczów już tutaj został wprowadzony przez profesora Piaseckiego. Chciałem też powiedzieć, że tak jak pan profesor powiedział, CLARIN pozwala realizować marzenia, no to można powiedzieć, że to jest taki przykład właśnie realizacji marzeń, no nie tylko moich, całego mojego zespołu, ponieważ każdy z czterech wieszczów, czworga wieszczów, których nie trzeba tutaj przedstawiać, ma swojego opiekuna, Ewa Mirkowska-Mickiewicz. Ja jestem od Słowackiego i zresztą od Słowackiego cały ten pomysł wykiełkował, kiedy został afiliowany przy CLARIN. Anna Mędrzecka jest, jej podopiecznym jest Krasiński i Tomek Korpysz zajmuje się podkorpusem Norwida. Ze strony CLARIN oczywiście uczestniczą jeszcze tutaj osoby Marcin Oleksy, no i mamy wsparcie również Tomka Bernasia. Jakoś to nie pyka. Tutaj przedstawiam skalę tego naszego przedsięwzięcia. Jest to w sumie około no prawie 8 milionów użyć słów. Największy korpus jest Zygmunta Krasińskiego, ale to oczywiście ze względu na jego niepohamowaną epistolografię. No, najmniejszy korpus jest Cypriana Norwida. W każdym razie no, jest to ogromna baza danych, która no, nie ma sobie właściwie w humanistyce czy w literaturoznawstwie równych. Dlaczego skojarzyliśmy Te cztery osoby, które są oczywiście no, znane już jako czterech wieszczów. Natomiast stanowią oni właściwie jedno pokolenie. Urodzili się, znaczy odstęp pomiędzy urodzeniem pierwszego z nich Mickiewicza a Norwida jest 24 lata, więc to jest takie właściwie całe pokolenie, ale ponieważ należeli oni, działali w zbliżonych środowiskach, wszyscy się znali, nawet prowadzili ze sobą korespondencję, rozmawiali i ich teksty zawierają liczne wzajemne odniesienia. Także ten korpus stanowi również w takim wymiarze pewną całość. Z tego okresu nie dysponujemy żadnym ogólnym słownikiem polszczyzny. Mamy słownik Lindego, który powstał nieco wcześniej. Ostatni tom wyszedł chyba w 1818 roku. Następnie mamy słownik warszawski Orgelbranda, to jest już późna druga połowa XIX wieku. Natomiast z tego okresu nie mamy żadnego materiału porównawczego leksykograficznego. Jeżeli chodzi o takie pomoce już typowo leksykograficzne dotyczące pisarzy, to mamy słownik języka Adama Mickiewicza, który powstał 60, prawie 70 lat temu, metodą, no przestarzałą metodologią. No jest to, jak widzą Państwo, słownik papierowy. W dodatku jest niedostępny w sieci, ponieważ są jakieś problemy uzyskania praw autorskich. Jest dostępny chyba na portalu Biblioteki Kielc, tylko że tam trzeba być na miejscu i wtedy można w tym grzebać. W każdym razie jest niedostępny. No i powstający ciągle jeszcze nieukończony internetowy słownik języka Cypriana Norwida, którego współtwórcą jest właśnie też nasz współpracownik, który opiekuje się Norwidem. I jest on on jest robiony pod innym kątem, ma właściwie jest robiony przez językoznawców i ma bardzo rozbudowaną bazę, jeśli chodzi właśnie o wykorzystanie ich przy badaniach, przy bardzo takich głębokich badaniach językowych, co u nas w naszym korpusie jest mniej istotne. Teraz o założeniach. Więc przede wszystkim chcieliśmy, żeby były udostępnione w sieci elektroniczne wersje kwalifikowanych tekstów wszystkich czterech autorów. No to właśnie jest kwestia tego typu, że w sieci dostępne są teksty tylko te najbardziej popularne i z wydań na ogół przestarzałych, ponieważ nowsze wymagałyby no, pozyskania praw autorskich do opracowania edycji. Autorzy nie żyją już dawno, ale żyją albo spadkobiercy praw do opracowania edytorskiego. I dlatego te wersje, jeśli byśmy chcieli pozyskiwać z internetu, no byłoby to bardzo żmudne, a poza tym istnieją tam tylko te najbardziej popularne, potrzebne teksty właściwie z lektur szkolnych, czy te, które są najbardziej znane czy potrzebne. Natomiast nam, jeśli chodzi o wykorzystanie dla skonstruowania całego korpusu, no byłoby to, jest to niemożliwe. No i oczywiście do tego korpusu kwalifikowanych takich tekstów, korzystając właśnie z narzędzi Clarinu, wprowadzamy rozmaite dodatkowe dane, które umożliwiają wielostronne badanie na całym korpusie bądź na jego częściach zgodnie z określonymi metadanymi i anotacjami. Etapy pracy nad korpusem. Za chwilę będę mówił o kryteriach budowy podkorpusów, następnie określenie struktury i nazewnictwa, digitalizacja i korekta, to pominę, ponieważ to jest jeszcze najmniej skomplikowana historia. Następnie modernizacja, strukturyzacja, metadane i anotacje. Kryteria budowy podkorpusów. Więc oczywiście najbardziej korzystne byłoby posłużenie się wydaniami zbiorowymi i właściwie takimi najpełniejszymi, chociaż też wymagającymi jeszcze uzupełnień do uzyskania całości korpusu są wydania Mickiewicza i Norwida. Natomiast Krasiński i Słowacki nie dysponują takim wydaniem pełnym, które by umożliwiało przeniesienie i uzupełnienie tylko niewielkimi tekstami pominiętymi w wydaniach. Po drugie, liczyła się dla nas wiarygodność edycji, a więc wydanie krytyczne, wydanie najnowsze, wydanie, które w sposób najbardziej dostarcza tekstów zweryfikowanych, najbardziej dopracowanych pod względem naukowych i najpełniejszych. I trzecia zasada, wszystkie te zasady oczywiście musiały jakby naraz uczestniczyć, te kryteria musiały być naraz spełnione. Nazwaliśmy ją social approach, czyli powinny to być wydania, które istnieją w obiegu naukowym, którymi naukowcy się posługują, które są zalecane przy badaniach naukowych. Znaczy chodziło o to, żeby można było udostępnić narzędzie, które funkcjonuje w odniesieniu do tekstów, których nie trzeba gdzieś daleko szukać, które są obecne w obiegu czytelniczym czy w obiegu naukowym.
No, teksty oczywiście zostały z tych zakwalifikowanych wydań zostały zdigitalizowane, skorektowane i zostały ugrupowane w następujący sposób. Więc oczywiście tym naczelnym folderem jest Korpus Czterech Wieszczów. Podzielony został na, czy dzieli się w sposób naturalny na cztery podfoldery, które dostały akronimy AM, JS, ZK i CN z cyfrą 4, która pokazuje ich przynależność do większego korpusu. Następnie mamy podfoldery drugiego i trzeciego stopnia. Drugiego stopnia to jest podział na teksty literackie i literaturę stosowaną. No i tekst literacki i literatura stosowana dzielą się już na gatunki bardziej szczegółowe. I no, ostatnim członem nazwy pliku jest akronim tytułu. W przypadku wierszy, których jest bardzo dużo i gdzie próba nadania akronimów no, powodowałaby konieczność jakby no, bardzo długich tych akronimów, przyjęliśmy metodę nadawania, po prostu numerowania wierszy. I tutaj przykładowo poemat Anhelli by miał, znaczy ma u nas taką nazwę JS4, czyli Juliusz Słowacki z Korpusu Czterech Wieszczów, tekst literacki, telit, proza poetycka i AN jako akronim tytułu. Teksty wydawane w wybranych edycjach były już, podlegały modernizacji, która jest w pewien sposób zaproponowana i stosowana w sposób jakby systemowy, ale niestety w poszczególnych wydaniach nie jest ona kompatybilna. Z uwagi na różne przyczyny jest ona albo płytsza, albo głębsza i zależy to od autorów poszczególnych wydań czy opracowań poszczególnych tekstów. W związku z tym, po to, żeby uzyskać efekt porównywalny, należało doprowadzić tę modernizację, należało przeprowadzić tę modernizację na wszystkich czterech podkorpusach, po to, żeby wszystkie leksemy, które użytkownik przyszły chciałby szukać, miały formę odnajdywalną. Tutaj są takie przykłady, jak przykład, drugi przykład, kobieta może mieć aż trzy formy, więc one oczywiście muszą być znalezione pod jednym hasłem kobieta. Tłumaczyć może być napisane zupełnie jak dzisiaj, już w modernizacji przez U zwykłe, przez U kreskowane albo przez O. W związku z tym ta modernizacja wytwarza drugą warstwę tekstów, to znaczy tamte teksty niezmodernizowane, te, które zostały aplikowane z poszczególnych edycji, pozostają, natomiast nad nimi jest nadbudowana wersja przeszukiwalna, z której można oczywiście trafić do do źródła, jaka forma występuje w konkretnej edycji. Tutaj mam, też jest przykład wiersza Słowackiego z zaznaczoną modernizacją. Znaczy modernizacja jest naniesiona później metodą anotacji, to zaraz pokażę. Natomiast tutaj jest uwidocznione, w jaki sposób, jakiej skali jest to problem. Na przykład w pierwszej strofie mamy aż 5 zaznaczeń. Jeszcze można tutaj dodać, że mogą być dwie, a czasami nawet trzy problemy modernizacyjne w jednym wyrazie. Strukturyzacja. No więc teksty zostały w programie Notepad opatrzone tagami strukturyzacyjnymi. One w przypadku, ponieważ teraz jesteśmy na etapie, w każdym podkorpusie robimy komplet wierszy, więc tutaj może nie ma tak specjalnie skomplikowanych problemów, ale możemy mieć kwestię, no bo powiedzmy wiersze nawet czasami nie mają tytułu, ale czasami mają tytuł, czasami mają również motto. Motto może być również w języku obcym. I tutaj w tym przypadku mamy również miejsce, gdzie powstał wiersz i datę, więc to są te rzeczy, które w tej strukturyzacji, to są oczywiście oznaczenia główne, ta strukturyzacja idzie też czasem bardziej w głąb, zaznacza się przypisy, czasami tego typu rzeczy. To jest przykład opracowania metadanych, które później również są w Inforexie nanoszone na poszczególne wpisy. Więc w pierwszej próbce jest nazwa pliku, autor, tytuł tekstu. W przypadku braku tytułu ono istnieje, posługujemy się incipitem. Data powstania i data publikacji to są dane o tyle ważne, że bardzo często publikacja bardzo w stosunku do napisania tekstu była bardzo opóźniona. No było to oczywiście spowodowane tym, że większość z nich powstawała za granicą i była dopiero odnaleziona w rękopisach. I także mamy miejsce publikacji, które pokazuje w połączeniu z datą, pod jakimi cenzorskimi kryteriami mogło lub zniekształceniami mogły się teksty ukazywać w swojej pierwszej formie. Lokalizacja źródła, czyli to jest symbol edycji, z której zostało przejęty tekst opracowania. Następnie klasyfikacja podstawowa, szczegółowa, czyli tekst literacki wierszowany, liryk i wielkość pliku określana liczbą słów. Tutaj mam już w Inforexie anotacje, naniesione na anotacje, które dotyczą Modernizacji oraz nazw. Tu jest wiersz, który jest wyjątkowo usiany nazwami własnymi, ale generalnie wiersze, jeśli nie ma w nim, czasami nie ma w ogóle modernizacji, jeśli nie ma nazw własnych, to czasami no właściwie jest taki zapis jest zupełnie czysty. Tutaj mamy właśnie taki wyjątkowy przykład dosyć dużej liczby rozmaitych anotacji. Teraz o zastosowaniach takich, no, tych, które przewidujemy, czy te, które już nawet były częściowo wykorzystywane w pracach naszych, czy naszych naukowców, naszych pracujących, robiących w czterech wieszczach. Badanie pól znaczeniowych leksemów. No więc polszczyzna tych czterech wieszczów różniła się, należała do rozmaitych odmian. U Mickiewicza była to odmiana kresowa litewska, u Słowackiego ukraińska, a u Norwida i Krasińskiego był to dialekt mazowiecki. Więc oczywiście tutaj mamy z rozmaitymi odcieniami znaczeń, również z rozmaitymi kolokacjami. Proces zmiany znaczeń obejmował nie tylko niuanse czy przesunięcia, przeniesienie, zawężenie czy rozszerzenie pola znaczeniowego, ale również całkowitą przemianę. I właśnie mniej więcej w czasie twórczości naszych wieszczów, czyli około w latach 40. XIX wieku, nastąpiła migracja, czy zupełnie wymiana znaczeń pomiędzy słowami przyroda i przyrodzenie, które zaczęły znaczyć zupełnie coś odwrotnego. Poza tym znaczenia wielu słów były inaczej sprofilowane, tak jak na przykład słowo kochać, które miało znaczenie podobne jak w języku francuskim. Można było kochało się przyjaciela, nie tylko kobietę, kochało się przyjaciela, kochało się książkę, kochało się kwiat. I to jest bardzo często popełniany błąd obecnie w interpretacjach takiego anachronicznego czytania, czyli przypisywania współczesnego znaczenia słowom, które kiedyś miały zupełnie inne znaczenie, ale bardzo bliskie i brzmią identycznie jak dzisiejsze. I to jest bardzo często zresztą, można powiedzieć, że również w złej woli wykorzystywane w pseudo nowoczesnych interpretacjach. Pozostałe zastosowania są ściśle związane ze stylometrią, więc również stylochronometria, która jest o tyle ważna, że bardzo wiele tekstów pozbawionych jest datowania. To znaczy mamy takie twarde punkty umożliwiające datowanie, to są na przykład listy, są wiersze wpisane do sztambucha, czy inne wiersze lub notatki dzienne, które były datowane. I to są takie twarde punkty które umożliwiają datowanie. Natomiast pomiędzy nimi znajduje się masa rozmaitych tekstów, których datowania nie ma. I do tej pory taką metodą główną do sugerowania powstania danego tekstu była analiza treści, co nie jest do końca złe, tylko tyle, że czasami potrafi być zwodnicze i jednak analiza językowa, czyli pojawiania się pewnego słownictwa w określonym czasie, czy powiedzmy sobie ekspansja pewnych zwrotów czy słów w pewnym czasie jest wyznacznikiem dużo bardziej wiążącym i chyba bardziej prawdziwym niż taka subiektywna analiza treści. No tak, oczywiście ważną sprawą jest pozyskanie listy frekwencyjnej, która umożliwia badania słów kluczy w twórczości autora, czy w danym okresie, czy też w danym utworze. Tutaj chciałem powiedzieć, bo to już, ponieważ mamy pozyskane dane w niektórych korpusach całościowe, można powiedzieć, że słownik frekwencyjny Słowackiego wykazał jako najczęściej używany wyraz wysokosemantyczny, to znaczy pomijając zaimki, spójniki, przyimki i tego typu wyrazy. Wyraz duch jest około 6000, ponad 6000 użyć. Następny wyraz człowiek ma około nieco ponad 3000. O ile ta ekspansja ducha nie jest może dziwna, to ten odstęp pomiędzy drugim, ta dwukrotna przewaga słowa z najwyższą rangą, no to jest fenomen, którego nie znalazłem w żadnym innym słowniku języka żadnego autora. Tam są spadki, czasem bardzo niewielkie, po sto kilka użyć. Tutaj natomiast widać, że jest to rzeczywiście ogromna przewaga. Teraz dzięki możliwości dotarcia nie tylko do wyrazów, ale do kolokacji, możemy sprawdzić też, czy wyrazy są używane w swoim podstawowym znaczeniu, czy nawet w podobnym nastawieniu emocjonalnym. Ja akurat pracowałem nad tekstem o Kordianie i tam okazało się, że sztylet jako broń skrytobójcza i miecz jako broń honorowa nagle zostają używane w zupełnie odwróconym kontekście aksjologicznym, to znaczy sztylet jest jakby bronią użytą przez instancje aksjologicznie wartościowane pozytywnie i odwrotnie. Tu jeszcze chciałem powiedzieć, że słowniki, tak jak słowniki języka Adama Mickiewicza czy słowniki pisarza mają zdefiniowane znaczenia, zdefiniowane no, przez autorów. Natomiast tutaj nie mamy oczywiście zdefiniowanych znaczeń. Tutaj mamy właśnie kolokacje, które pokazują nam, konkretne użycia i konkretny zakres pól znaczeniowych słów bez takiej subiektywnej ingerencji kogoś, kto opracowuje słownik. Również możemy prześledzić dynamikę pojawiania się słów, takich nowych słów. No to będą bardzo często hapax legomena albo słowa, które mają niewielką liczbę użyć, tak jak komunizm, debarkader, cybernetyka, telegraf, fotografia, dagerotyp. To są słowa, które w tym czasie wchodziły do użytku. I także słowa przyswajane z obcych języków, przelotne i trwałe kalki i importy. No to był w owym czasie przede wszystkim z języka francuskiego. Właściwie wszyscy ci twórcy głównie tworzyli na terenie Francji, w Paryżu, albo jeśli już w ogóle na terenie Europy, gdzie jednak no, ich codzienną mową był język francuski. No i oczywiście dynamika hapax legomena, które możemy śledzić na przykładzie poszczególnych autorów. To jest oczywiście do tego potrzeba już całości wszystkich korpusów. To jest wszystko, co chciałem, co mogę dzisiaj powiedzieć. Natomiast chciałem powiedzieć, że chociaż może sama nazwa projektu Korpus Czterech Wieszczów brzmi tak jakoś zamykająco, bo jak czterech wieszczów, to już tam nic się dodać nie da. Więc po pierwsze roboty jest oczywiście przy tym bardzo dużo, a po drugie no mamy jeszcze w ogóle cały wielki romantyzm. I ta droga, którą my teraz przechodzimy z tymi czterema twórcami i ich ogromnymi twórczościami, no jednak pokazuje, w jaki sposób można z twórczością tego typu i tej rangi i z tamtych czasów sobie poradzić. Jeszcze do wielkiego romantyzmu na pewno bym zaliczył Fredrę, jest jeszcze Kraszewski, no i oczywiście cała masa Minorum Gentium, która również jest takim polem porównawczym dla języka czterech wieszczów. Dziękuję bardzo.